Zaczniemy sobie dzisiaj na leżąco, także jeśli jesteś jeszcze w łóżku, to nie musisz jakoś specjalnie się ruszać. Odkładamy plecy wygodnie do leżenia. Układamy się wygodnie, stopy na szerokość bioder, dłonie otwarte do sufitu i skanujemy całe ciało od stóp do głów. Sprawdzamy, jak się dzisiaj czujemy. Oddychamy głęboko i powoli. I teraz rozprostujemy sobie ramiona nad głową, układamy je za sobą i wyciągamy się, wydłużamy ciało, obciągając palce u stóp i sięgając palcami dłoni jak najdalej, staramy się wydłużyć. I tutaj też oddychamy głęboko, z każdym wdechem powinniśmy czuć, jak rozciąga nam się brzuch, a z wydechem staramy się przykleić pępek do kręgosłupa i wydmuchać wszystkie stare powietrze, które w nas zalega. Teraz zapleciemy sobie dłonie razem, wywrócimy je tak, aby rozciągnąć sobie nadgarstki. Odkładamy je z powrotem za sobą. Jeśli jest to niekomfortowe dla Ciebie, to dłonie mogą zostać rozluźnione. I będziemy wyginać się do banana. Także całe ciało leży płasko, tylko stopy i dłonie przesuwają się na prawą stronę, tak abyśmy mogli rozciągnąć sobie lewy bok. Wyginamy się w taki kształt litery C, leżąc płasko na łóżku, na macie. I przechodzimy na lewą stronę. Staramy się wypchnąć biodro jak najbardziej na prawo, a dłonie i stopy przechodzą na lewą stronę. Oddychamy do prawej strony ciała.
Wracamy do centrum. Rozluźniamy dłonie, układamy je wzdłuż ciała. Połączymy sobie podeszwy stóp i będziemy sobie, można sobie pomóc dłońmi. Staramy się przenieść kolana jak najniżej po obu stronach ciała. Teraz łączymy sobie nogi razem, przyciągamy kolana do klatki piersiowej, przytulamy siebie i bujając się z boku na bok masujemy sobie dolny odcinek kręgosłupa. Teraz lewe kolano zostaje przy klatce piersiowej, prawą nogę rozprostujemy, odkładamy ją na płasko. Zaplatamy sobie dłonie za szyją, łokcie daleko od uszu i przyciągamy sobie prawy łokieć do lewego kolana, po czym będziemy zmieniać stronę. Lewy łokieć do prawego, a lewa noga się prostuje. I powtórzymy to kilka razy. Rozgrzewamy ciało i aktywujemy brzuch. Ostatni raz na każdą nogę. Lewe kolano zostaje przy klatce, prawą nogę opuszczamy. Odkładamy ciało do leżenia. Łapiemy sobie prawą dłonią za lewe kolano. Patrzymy na lewą stronę i przyciągamy nogę na prawą stronę ciała, ale staramy się nie unieść lewego ramienia. Bierzemy głęboki wdech, a z wydechem staramy się przynieść kolano jeszcze niżej. I jeszcze dwa razy w ten sposób.
Wracamy do centrum, układamy oba biodra na płasko i teraz lewą dłonią przeciągamy lewe kolano jak najniżej. Otwieramy sobie biodro i zostajemy tutaj na chwilę. Staramy się e, przybliżać lewe kolano coraz niżej, ale nie unosimy prawego biodra. Wracamy do centrum. Lewa noga wciąż w górze, rozprostujemy ją w kolanie i łapiemy się tutaj za udem lub gdzieś wyżej, tam gdzie dosięgamy, i staramy się prostą nogę dociągnąć do ciała. Powinniśmy poczuć tutaj, jak rozciąga się tył całej lewej nogi. Uginamy sobie teraz nogę w kolanie. Lewą stopę układamy jak najniżej bioder. Aktywujemy mięśnie pośladka, unosimy biodra, wypychamy je do góry, unosimy prawą nogę, która jest prosta i będziemy ją opuszczać i unosić kilka razy. Ostatni raz. Prawa noga zostaje w górze, uginamy ją w kolanie, układamy sobie kostkę na lewym kolanie. Wypychamy wciąż biodra do góry i staramy się przenieść prawe kolano troszeczkę niżej. Po czym wracamy do leżenia, przytulamy oba kolana, rozluźniamy się, odpoczywamy chwilkę. I teraz lewa noga się prostuje, prawe kolano zostaje ugięte przy klatce. Zaplatamy dłonie z tyłu za szyją, łokcie daleko od uszu. Przybliżamy lewy łokieć do prawego kolana i będziemy zmieniać stronę dziesięć razy na każdą nogę.
Ostatni raz. Prawa noga zostaje u górze, lewą odkładamy do leżenia. Łapiemy sobie lewą dłonią za prawe kolano. Prawe ramię możemy rozłożyć po prawej stronie, w tym kierunku też patrzymy. I przenosimy sobie lewe kolano na lewą stronę. Staramy się, aby prawe ramię nie uniosło się za bardzo. I z każdym wydechem skręcamy się troszkę bardziej w kręgosłupie. Wracamy do centrum. Oba biodra zostają na płasko, ale postaramy się otworzyć je, przenosząc teraz prawe kolano na prawą stronę. Schodzimy na tyle nisko, na ile jest to możliwe i zostajemy na chwilkę. Prawa noga wraca do centrum, rozprostowujemy ją w kolanie, łapiemy się z tyłu za nogę i przyciągamy ją do ciała. Rozciągamy sobie cały tył nogi. Prawe kolano się ugina, stopa ląduje jak najbliżej bioder. Unosimy biodra do góry, lewa noga jest wciąż prosta i pompujemy nią do góry i na dół. Osiem razy. Ostatni raz, noga zostaje w górze, uginamy ją w kolanie. Układamy sobie lewą kostkę na prawym kolanie. Biodra idą w górę i staramy się przenieść lewe kolano jak najniżej. Otwieramy biodra.
Układamy biodra z powrotem do leżenia. Obie stopy są teraz blisko bioder. Unosimy jeszcze raz biodra, staramy się wypchnąć je jeszcze wyżej niż poprzednio. Zaplatamy sobie dłonie pod ciałem i zostajemy chwilę. Powoli odkładamy biodra do leżenia. Uginamy sobie kolana, łapiemy się pod kolanami i zaokrąglając kręgosłup bujamy się do przodu i do tyłu. Tak, aby każdy krąg po kolei dotknął maty. Ostatni raz staramy się złapać momentum i wylądować w siedzeniu. Rozprostowujemy kolana, nogi szeroko. Bierzemy wdech, prostujemy plecy, wyciągamy się wysoko i z wydechem staramy się pochylić jak najniżej, nie zaokrąglając pleców, tylko zginając się z linii bioder. Możemy sobie pomóc dłońmi, wyciągając się do przodu. Wracamy do góry, uginamy sobie teraz lewą nogę, także stopa jest tutaj blisko ciała. Układamy lewą dłoń za lewym pośladkiem jak najbliżej. Prawa dłoń do góry i staramy się unieść biodra i wypchnąć je do przodu.
Wracamy do centrum, zmienimy sobie stronę, także lewa noga się prostuje, prawa stopa przy biodrach, prawa dłoń za prawym pośladkiem, odkładamy ją, palce szeroko, lewa dłoń do góry, otwieramy klatkę piersiową i pogłębiamy to, wypychając jeszcze biodra do przodu. Wracamy do siedzenia, krzyżujemy sobie nogi, unosimy obie dłonie z wdechem i z wydechem namaste i życzę Wam wszystkim miłego dnia.